Witamy Państwa, środa. Puściliśmy młódki, niech sobie trochę polatały, teraz to im sypnąłem trochę, zawsze to ich tak sypię, nie wiem, czy to dobrze, <laughs> się tak przyzwyczaić, ale zawsze to jak siądą, to im, to im sypnę. Przewozimy cały rozpłód tam z powrotem do brata, bo już czas je rozdzielać. Te rozpłodowe wszystkie gołąbki, bo tu nie ma jak, tu jest tylko dla młodych przedzielone i później tam będzie dla tamtych piszków. Stamtąd będziemy zabierali młode te, które się uchowają, i młode będą wszystkie tutaj przewożone do Bolka. Na Bolka, do, na gołębnik. Także my zaraz jedziemy tam powolutku sobie na działeczkę do brata. Jutro ma być, przyjedzie, to maka tu się poprzewozimy, bo tam mi pozaznacza, jak, jakie mam porozdzielać dokładnie. Samce i samiczki. I pospisujemy na kartce, jak po nie mam je w lutym parzyć. Z tych gołąbków jeszcze nie wiadomo co będzie, zobaczymy ile pogubimy na lotach. Loty dopiero od maja. Jeszcze trochę je poprzepuszczamy, bo nie były prawie przepuszczane, chyba ze dwa razy. Także my jedziemy teraz tam do braciaka, tak jak mówiłem. One tu sobie trochę poddziobują. Se polatają i wejdą.
Ja Ja? No, to może jedno. Chuj, ty.
Zima niby już powoli idzie odbić. Od poniedziałku chyba do pracy tam na trzy dni. Mamy takie tam sto metrów do położenia, jak pozwoli pogoda. Będzie odbliż, to trzeba jechać parę dni popracować. Także my jedziemy zaraz tam do braciaka. Zaraz tam je wpuścimy i dogramy jeszcze tam. Gołąbki rozpłodowe dotarły na miejsce swojego gołębniczka. Znaczy to nie jest już ich, bo tutaj był lotowy gołębnik. To jest tylko rozpłodowy, tam jest u mnie na działce. Ale one tu w tym lotowym teraz, tak jak mówiłem, siedziały i tam je porozdzielamy. Tam je porozdzielamy, panowie. I tu będą ciągnięte po nich młódki i zabierane do Bolka. To są nasze gołąbki rozpłodowe. Jutro będzie brat, tam wszystko mi popisze na kartkach, co mam z czym, który do czego, numerami, bo tak to ja tu nie wiem. Także ja idę gołąbki, panowie, wpuszczam do środka. Zaraz coś tam w środku jeszcze dogramy, jak je wpuszczę.
Także gołąbki wróciły do gołębnika lotowego. Zaraz im damy jeść. Zaraz tam wodę już mam przygotowaną z witaminą. Nakarmimy, napoimy. Jutro przyjedzie braciak. Będzie tu wszystko mi spisywał dokładnie co jak, bo ja dokładnie nie wiem. Jest tutaj w tych gołębiach dziesięć gołębi, chyba czy dziewięć moich. Weszła Niemka, przywieźli mi Dunkę, Lutwinkę taką. To brat je posprawdza, czy będziemy po nich ciągnąć. Się zastanowimy. Nie, to będą do wydania. Także idę dawać gołąbkom zaraz jeść i pić, bo jeszcze dzisiaj nie dostawały. Dopiero je przewiozłem, tam już ich nie karmiłem i tego, bo łapałem i tego. Chodźcie, chodźcie maluchy, chodźcie. Także idziemy im sypniemy. Zaraz to im da, sypnę im i dam wody jeść jeszcze. Dogramy chwilę jak jedzą. Stały żarcia. Apetyt mają. Cały czas tam coś dostają. To takich witamin, to takich. Teraz zima, to wiadomo, że trzeba coś podawać. Także tak to panowie wygląda. Gołąbki jedzą, wody dostały też z witaminą. Wieczorem dostałem takie jeszcze jedno, taką porcję.
Także tak to wygląda, panowie, gołąbki w zdrowiu utrzymane. Tam brat mi trochę podpowiada, co tam im podawać, bo ja tam tym dopiero teraz będę się tym zajmował, bo tak jeszcze się dokładnie tam do końca człowiek nie zna, bo to trzymał ozdobne. Trochę tam na wsi miałem pocztowe, to też się przywiozłem. To nagram może jutro te pocztowe, jak będzie brat, co tam będzie do wydania. Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie i do usłyszenia. Dobry lot.